Come and get it.
Siemano, z tej strony FranQ. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam kolejny odcinek z gry Minecraft, ale jest to tym razem kolejna modyfikacja, ale jest to modyfikacja, która dodaje nam internet w Minecrafcie, czyli możemy korzystać sobie z Google'a, z YouTube'a lub takich innych przeglądarek. Naprawdę to jest coś niemożliwego, bo mamy Google'a w komputerze, ale to jest jakby ten sam Google, tylko w Minecrafcie. Ja wam to mówię i zaraz Wam pokażę tego moda dokładnie, jak to zrobić, jak to po prostu uruchomić ten internet. Tu już mamy cały monitor. Ogólnie link znajdziecie w opisie do tego moda, on ma tam jeszcze dwa mody tam muszą być, więc leci link do tych obu dwóch modów, który nam daje tego moda. A więc pokażę Wam, co musicie najpierw zrobić. Po pierwsze, musicie najpierw zrobić sobie taki po prostu ekran naszego oglądania. No, ja to polecam Wam zrobić tak 10, tak zrobić tutaj, że to zrobić 10 razy, tutaj zrobić tak 5, 2, nie chociaż nie, w sumie 3, 4, 5, 6, tutaj tak zrobić, tutaj zrobić tak 10, taki monitor, żebyśmy mogli sobie tutaj korzystać jakby z Google'a, z innych wyszukiwarek. Dobra, niech to się nam tu szybko, trzeba to zrobić. No, polecam tutaj modyfikację, żeby ją zainstalować. Jak możecie instalować mody, to polecam zainstalować tego moda, bo jest niesamowity moim zdaniem. Zachęcam naprawdę do zainstalowania. Dobra, lecimy tutaj po prostu i obejrzymy sobie mój kanał w sumie przy okazji, bo możemy oglądać nawet swoje kanały na YouTubie. Tak samo i swoich znajomych też możecie oglądać sobie kanały na normalnym <laughs> telewizorze w Minecrafcie. Dobra, mamy to. Mamy już, skoro mamy taki ekran, wystarczy teraz go włączyć. I włączyliśmy prawym przyciskiem myszy, trzeba włączyć ekran. Po pierwsze potrzebujemy dwóch ważnych bloków. Jest to Remote Controller oraz niebieski taki jeszcze blok. Musimy je obok tu postawić. Ok. I teraz lecimy tak. Musimy myszką aktywować to. Jest linked i jeszcze aktywować to. A nie, w sumie tego jednak nie trzeba. I już mamy tutaj taką możliwość wpisywać dowolnych stron. Ok, to wpiszmy sobie YouTube. Zobaczymy, czy możemy korzystać www.youtube.com i wchodzimy w to. Jest! Jest YouTube, tylko niestety tu widać, że się nie możemy zalogować, chociaż ja próbowałem i niestety nie mogę, bo na ten tak nie da się za bardzo zalogować, ale możemy sobie tak oglądać filmy i wpiszmy sobie tutaj mój kanał, będzie śmiesznie. Tak, weźmiemy sobie klawiaturkę, możemy to sobie podłączyć, wystarczy kliknąć to i kliknąć powiązanie i klikamy i nie możemy się wtedy ruszyć. I teraz sobie możemy wpisać FranQ. No mam na mój kanał na przykład. Jest! Jest mój kanał. Teraz muszę go tak wybrać, kliknąć to. Mamy mój kanał. Jest mój kanał, jest tu ma liczba subów i teraz tak, wchodzimy w mój film. Jest! Jak? Jak to możliwe?
Oglądamy mój film. Jest! Mój film! Ja go oglądam. Niemożliwe. Nie! To jest super. Możemy oglądać nas na telewizorze, no. Jest super, ja mówię. Jest to coś niemożliwego, ale udało się. Możemy też korzystać z innych przeglądarek, ale no dobra, lecimy tutaj. Wejdźmy sobie, wpiszmy coś innego. No naprawdę nie spodziewałam się tego. Wyjdźmy. Wpiszmy też Bratol. Czy jest to możliwe, żeby Bratola też oglądać? Czy możemy oglądać innych? Tak, możemy. Tu jest Bratol na spokojnie. Zobaczymy, jak tam ujdzie. Aha, tutaj widać, że ma ten. A no. O! Bratol wbił 100 subów. Spoko. Przy okazji Bratol wbił 100 subskrypcji. Okej, a tu widać, że to jakiś jego film. Możemy też zobaczyć. Aha, Jezu, jak to po prostu wygląda! Jej, o Boże, jak to wygląda. No i mówię, dajcie, Bratol wbił już 100 subów, no też mu gratulujemy. Naprawdę, bo udało mu się wbić. Zobaczymy jakiś tu dowolny... O, może anioły i demony. Fajne. O, tutaj widać, że jego filmik, dobra. Okej, załapałem. Dobra, skoro oglądamy sobie, to możemy oglądać bez problemu YouTube'a. To wejdźmy sobie po prostu najlepiej w jakąś inną wyszukiwarkę, o. Wpiszmy sobie tutaj, czy możemy wpisać dowolne jakieś takie te. Wpiszmy Google, google.com, dobra. Teraz tym razem się wyświetla i możemy korzystać z Google'a. Okej, to wpiszmy sobie dowolny jakiś film, no nie wiem, możemy sobie tu wpisać, co by tu tak wpisać na tym po prostu Google'u. Okej, no to możemy wpisać ten mody Minecraft. Okej. No i widać, że możemy sobie tutaj tak Minecraft. Nie, ja mówię, że to jest po prostu niemożliwe. Ale czy jest też to możliwe, żebyśmy mogli sobie grać w gry, ale na Minecrafcie? Jest to też bardzo ciekawe, czy możemy nagrywać, czy możemy grać w gry w Google. Wpiszmy sobie przed dowolną wyszukiwarkę, wpiszmy sobie gry, ciekawe, czy jest coś takiego, gry.pl i czy będziemy mogli korzystać, grać w to w Minecrafcie? Nie, to jest niemożliwe, żeby twórcy dali coś takiego w Minecrafcie. Dobra, i teraz tak, szukaj w Google. No okej. Darmowe gry online, gry play, dobra, wchodzimy w to. Co? Są tutaj te gry, okej. To zagramy sobie może na przykład, jakie to są gry? Akceptujemy, dobra. Akceptujemy. Tutaj możemy sobie widać, że klikać strzałeczką, tak, tak. Okej, zagramy sobie w to. Nie, nie mówcie, że możemy w to grać. Ta gra używa nowoczesnych funkcji przeglądarki. Aha, dobra. W sumie ja bym mógł, bo ja mam w sumie tą inną trochę przeglądarkę i myślę, że dlatego nie mogę się zalogować. To wpiszmy tutaj Google Chrome. Jezus, jak ja to napisałem? Chrome.
Okej, coś tu widać się wczytuje, więc pewnie nie. No dobra, no. Modyfikacja jest po prostu niemożliwa. Dobra, weźmy sobie na przykład jeszcze raz YouTube'a. Już to jest niemożliwe, że możemy sobie oglądać i że tak na F11 oglądać takie filmy. Tylko że niestety tu nie możemy się zalogować. Ciekawe, czy można tutaj... Może jakoś się da, chociaż widać, że coś, że ta wyszukiwarka jest jakaś ta. Nie, to jest po prostu... Dobra, wejdę w swój kanał, ojeju. To jest niemożliwe. Niemożliwe jest to, że możemy po prostu oglądać tu wszystkich. Normalnie na Minecrafcie. Tylko że musimy wychodzić czasami po prostu tutaj. Co zniszczyłem? Dobra, to już jest na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapeczkę w górę. Jeżeli chcecie więcej takich fajnych modyfikacji jak ta, to możecie też zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Lecimy naprawdę, bo już niedługo wbijemy 300 subików na moim kanale. A więc ja się już z wami będę żegnał. Trzymajcie się. Pa!